Lewiatan to jeden z piekielnych książąt, przywódca upadłych serafinów oraz legendarny potwór morski, a także syn Lilith i Samaela i brat Asmodeusza. Zazwyczaj przedstawiany jest obok Behemota i Ziza. Na końcu świata wraz z nimi zostanie ofiarowany ludziom. Jego wnętrzności posłużą jako pokarm, a skóra zostanie użyta do zbudowania namiotu, pod którym odbędzie się uczta. Ogólnie symbolizuje potęgę sił morskich. Zgodnie z Księgą Rodzaju, Bóg stworzył wszelkie potwory morskie i inne istoty wodne. Według legendy stworzył także samca i samicę Lewiatana, jednak później zabił samicę, ponieważ gdyby lewiatany rozmnażały się, świat by nie przetrwał. Według legendy w trzysta siedemnastym roku Lewiatan został uwięziony w podziemiach Lateranu przez papieża Sylwestra pierwszego. Pod koniec dziesiątego wieku ludzie spodziewali się nadejścia nadzwyczajnych zdarzeń. Proroctwa Sybilli powiadały, że wraz z przełomem wieków potwór wydostanie się z więzienia i zniszczy niebo i ziemię. Obawy nasilała postać papieża Sylwestra drugiego, o którym szeptano, iż uprawia magię. W rzeczywistości był uczonym, znawcą matematyki, astronomii i mechaniki, lecz jego niezwykła wiedza budziła podejrzenia. Niektórzy uważali, że jeśli pierwszy Sylwester uwięził potwora, to jego imiennik może go uwolnić. Kiedy jednak nastał rok tysięczny, a żadne nieszczęście nie nadeszło, przerażenie ustąpiło miejsca radości. Ludzie zaczęli świętować i bawić się. Wydarzenie to miało zapoczątkować tradycję corocznych zabaw sylwestrowych. W okultyzmie Lewiatan często symbolizuje chaos, zło i nadprzyrodzoną moc. W zależności od wierzeń może mieć różne znaczenia, ale zwykle kojarzy się z wodą i morzem, które oznaczają niekontrolowaną siłę i nieprzewidywalność. Niektóre współczesne grupy okultystów czczą Lewiatana jako bóstwo ciemności i chaosu. Jest wykorzystywany w rytuałach mających na celu zdobycie mocy, kontroli nad światem materialnym i duchowym, a także wpływanie na bieg wydarzeń. Uczestnicy tych praktyk wierzą, że Lewiatan umożliwia dostęp do nadprzyrodzonych sił oraz pomaga w rozwijaniu zdolności magicznych. A jako ciekawostkę dodam, że istnieje filozofia, w której Lewiatan jest symbolem absolutnej władzy państwowej. Władza jest absolutna, a jej celem jest utrzymanie pokoju i porządku w społeczeństwie, nawet kosztem indywidualnych swobód. Idee te były krytykowane przez późniejszych myślicieli, takich jak John Locke, który promował ideę rządu opartego na zgodzie obywateli i prawach jednostki.